Ryby na kanale Kate Wit-ch Tarot. Słuchajcie, tygodnióweczka dla waszego znaku zodiaku. Zaczynam od grupy pierwszej, która nie czuje się singlami. Dla singli jest czasówka w opisie, tam to sobie odnajdziecie. Czytanie jest ogólne, więc pamiętajcie o tym, żebyście brali tylko to, co akurat z wami rezonuje, dlatego że te karty tutaj wyłożone nie są żadną wyrocznią i nie patrzcie pod tym kątem, bo tak się nie da, ok? Więc nie wszystko musi rezonować. Dla tej pierwszej grupy, moi drodzy, żeby nie przedłużać, jeśli chodzi o pracę, co najmniej dwie rzeczy takie konkretne. Gdybyście byli partnerami nie tylko w pracy, ale też i w życiu, i razem byście pracowali, bo tu się to mi pokazuje. Może być tak, że macie jakąś osobę zazdrosną tutaj w waszym otoczeniu lub jedno z was, jedno z partnerów tutaj będzie zazdrosne o drugie, dlatego że ktoś jest bardzo zainteresowany tutaj waszą osobą lub waszego partnera. No i może tutaj być troszeczkę jakby nieporozumień, krótko mówiąc. Niestety ta osoba, która byłaby ewentualnie wami zainteresowana, tutaj chce więcej, bardziej pod kątem tutaj namieszania w tym waszym związku partnerskim, coś działać, niż tak naprawdę ma uczciwe jakby tutaj zamiary tak konkretnie w waszym kierunku, ok? Więc to jedna rzecz. Druga rzecz tutaj też, gdyby już bardziej chodziło pod tym kątem, że nie jesteście partnerami takimi w życiu, czyli małżeństwem, partnerstwem w tym sensie, no to macie tutaj osobę, z którą wy musicie współpracować i na tą osobę musicie zwrócić uwagę, dlatego że ta osoba tutaj też jakby ma podwójną twarz, nie wszystko robi, tylko pokazuje, że nie macie się czego bać, że możecie jej zaufać, ale jednak jakby spróbujcie troszeczkę te plany swoje tutaj zatrzymać dla siebie i nie mówić wszystkiego, bo ta osoba może tutaj wykorzystać coś wyłącznie dla siebie samej, samego. Następna rzecz, jeśli chodzi o pracę, podpisywanie jakichś umów, nie wiem, czy to są w tym momencie, w której pracy już jesteście, czy to będzie nowa praca, bo tutaj macie też głupca pokazanego, więc możecie być osobami, które wchodzą zupełnie w jakiś nowy rozdział swojego życia, jeśli chodzi o pracę, czy też w ogóle. Gdybyście coś podpisywali, tutaj są jakieś dokumenty pokazane, dokumenty, które mogą niestety mieć, czy zawierać w sensie jakiś błąd, błędy, niedociągnięcia, może jakby ta Treść zawarta z praktyką się nie będzie też pokrywała za bardzo, więc tutaj zwróćcie na to uwagę, bo nie musi to być jakoś specjalnie zrobione, ale jednak trzeba to wyłapać, zanim to podpiszecie. Trzy buławy macie, więc tutaj jest naprawdę rozważanie jakiegoś nie tylko pomysłu, planu, ale właśnie jakiegoś kroku do przodu i fajnie, dlatego że na to macie tutaj zwrócić uwagę, żeby się właśnie wejść w coś pozytywnego, dlatego że trzy buławy jest fajna karta rozwojowa, kreatywna. Tutaj jakby piszecie na nowo jakiś rozdział w swoim życiu. Bardzo pozytywnie, bo patrząc na głupca i no to już tutaj właśnie on sam zaznacza, że w coś nowego zupełnie wchodzicie, nowy projekt, ale karta sześciu buław mówi o tym, że tu jest sukces, tu jest bardzo ważne w tym tygodniu otoczenie dla Was, które Wam sprzyja, więc jakby też tutaj skoncentrowanie na tym Waszym otoczeniu będzie bardzo, bardzo pozytywne, pomocne wręcz. No i wszyscy Wam kibicują, wszyscy Wam kibicują, ale równocześnie już są jakby bardzo zadowoleni z tego, co zrobiliście do tej pory, więc ładne, fajne karty. Zwracajcie tylko uwagę tutaj na jakieś nieporozumienia, zazdrość, śledzika. No, jest jakaś osoba, która tutaj może nie do końca mieć jakieś dobre podteksty, tak, w waszą stronę. W głupcu macie, moi drodzy, pokazany znak wodnika, więc może to być ktoś spod tego znaku zodiaku. Jeśli nie, no to chodzi tylko tutaj głównie o energię tej karty. A w głupcu też się pokazuje często moment, kiedy mamy po pierwsze określić sobie, czy określamy na nowo, jak chcemy żyć na przyszłość. Bardzo dużo i dla Was, i dla tych, i dla Waszej części dla singli w sensie, pokazuje się bycie w tym tygodniu bardziej skupionym na przyszłości, nie przeszłości, nie tu i teraz, tylko na tym, co przed Wami. Czyli takie planowanie już dużo, dużo do przodu, więc tutaj ta energia się pokazuje. I dla osób, które mają dzieci, tutaj też właśnie to dziecko się pokazuje, więc no, dla części z Was oczywiście, jeśli chodzi o te dwa kielichy, no to ktoś będzie planował sobie tutaj, pracował nad tym dzieckiem, czy zaczniecie planować, czy myśleć, czy wprowadzać to w życie. W każdym razie tutaj się to pokazuje, albo też to dziecko tutaj będzie wchodziło w zupełnie jakiś nowy rozdział swojego życia i to jest też pokazane bardzo pozytywnie, więc jakby dobre karty dla Was na ten tydzień. I teraz, jeśli chodzi o uczucia, troszeczkę cięższa energia tutaj się pokazała, dlatego że mamy kartę 10 mieczy. No, co prawda karta 10 mieczy to nam troszeczkę tutaj akurat dla Was może przynieść rozczarowanie, może tak troszeczkę Uczuciowo tutaj bardziej byliście w kierunku waszego partnera, partnerki, zwykle postawienia, a tutaj z jakiegoś powodu coś się niestety wydarzy, że może was zaboleć. No i tutaj te 5 kielichów mówi o tym, że tutaj no niestety się skończy na takim troszeczkę ubolewaniu nad czymś. Czyli jakaś kłótnia, bym powiedziała, tak najogólniej, może się pokazać w tym tygodniu, no i żalu trochę będzie. Ale też Królowa Buław mówi o tym, że szybko Wam tutaj to przejdzie, pójdziecie dalej. Jeszcze jakby to Was wzmocni, bo Królowa Buław to jest taka osoba, która naprawdę bardzo skupiona jest na konkretnym celu. Tutaj ona się nie rozdrabnia, ona tutaj zawsze jest taką osobą, która wie, czego chce, idzie do przodu i jakby nawet takie niepowodzenia, rzeczy, które ją jakby w pierwszym momencie osłabią, za chwilę czuje jakby wzmocnienie i to takie jest nawet, jak to się mówi, dopalanie takie dodatkowe pod kątem właśnie takiego zranienia, dołka, nie wiem, no czegoś takiego szokowego troszeczkę. Dodatkowe karty na ten tydzień dla Was, moje drogie rybki. Macie dużo kreatywności, nowych pomysłów, nie łapcie kilku srok za ogon. Dostajecie jakąś fajną szansę tutaj w tym najbliższym czasie. Mamy kartę odrodzenia i tutaj lew jest pokazany jeszcze dla Was. Finansowo bardzo ładnie tu się pokazujecie. Ogólnie jeśli chodzi o Wasze życie, duża niezależność pod każdym kątem na ten tydzień, wręcz rozwijanie, kreatywność, wchodzenie w coś tylko i wyłącznie na swoich i własnych warunkach. Także pozbywanie się tej przeszłości ze swojego życia, a dążenie do czegoś bardzo pozytywnego. Tyle mam dla Was. Teraz zapraszam wszystkie single. Wam dziękuję, życzę udanego tygodnia i do usłyszenia. Witajcie moje drogie single. Słuchajcie, tygodnióweczka dla Was, dla Waszego znaku zodiaku. I tak zaczynając od tematu pracy dla Was, co się pokazuje, według mnie tutaj jakby uda Wam się zarobić niezłe pieniądze, ale to nie tak, że przyszło Wam to lekko. Tutaj naprawdę się nieźle nawysilaliście, nieźle się tutaj przykładaliście, sporo tej pracy tu się pokazuje, ale ze wszystkim jakby się w tym tygodniu będziecie w stanie uporać. Możliwe, że tutaj sobie jakby też sprytnie ominiecie jakąś nadwyżkę pracy, czy też po prostu znajdziecie jakiś pomysł na to, żeby tą pracę jakoś w krótszym czasie, jakoś sposobem szybciej ogarnąć, nie wiem, szybciej to rozwiązać, uporać się z tym, ale jakby ten efekt końcowy będzie dokładnie taki sam, czyli pieniądze, stabilność, przyjemność, czerpanie takiego naprawdę pozytywnej energii tutaj w tym tygodniu się pokazuje, ale no nie tak, że wszystko, to nie tak, że za darmo tutaj coś będzie, tutaj sobie naprawdę na to porządnie zapracujecie i 10 buław mówi, że no, pieniążki będą konkretne z tego, więc no, fajnie, pozytywnie. Teraz dalej to, co się pokazuje dla Was. Tak jak powiedziałam do tej pierwszej części, tutaj Wy w tym tygodniu, moi drodzy, się skupiacie bardzo nie na tym tu i teraz, nie na Waszej przeszłości, tylko na tym, co będzie w przyszłości bardzo. Tu jest dużo takiego planowania, dużo, dużo do przodu, ale takiego konkretnego, więc może być dla części z Was tutaj powiedzmy nawet wręcz nowa praca, zmiana pracy, bo tu się pokazuje jakaś szansa na nową pracę. No, będziecie się tutaj bardzo bić z myślami, czy w to wchodzić, czy sobie odpuścić, na co zwracać uwagę. Fajnie, bo dajecie radę tutaj i no, będziecie ruszać do przodu. Rydwan wnosi nam bardzo szybką akcję jakąś w tym tygodniu, więc dla Was to też jest i podróż tu pokazana, taka konkretna, ale też ta podróż z takimi benefitami, po które dążycie, więc jakby wiecie dobrze, czego chcecie, wiecie, że jesteście w stanie to sobie tutaj jakby zdobyć i konkretnie się tego celu będziecie trzymali. Pamiętajcie też o tym, że Rydwan to jest taka karta, kiedy jedyne, co możemy zrobić, to tylko podążać do przodu. Tutaj nie ma żadnego cofnięcia się już od decyzji. Tutaj idziemy po coś dla nas, bo ta decyzja została podjęta i nawet jak Wam się tutaj zdarzy taki moment, że staniecie na rozdrożu, nie wiem, czy myślowym, czy ogólnie, tutaj to będzie chwilowe bardzo tylko i pójdziecie dalej, bo w każdą stronę, którą nie skręcicie, jakby uwalnia Was od tej ciężkiej pracy, od jakichś takich dylematów, od narzucania przez kogoś na Was więcej obowiązków, a Wy jakby tutaj już pokazaliście w siódemce mieczy, że trzeba jakby no sprytem tutaj troszeczkę zadziałać, żeby sobie nie dawać wchodzić na głowę. Oczywiście uważajcie tutaj w waszym otoczeniu w tym tygodniu na jakieś takie podejrzane osoby, takie, które nie jakby wyglądem, zachowaniem nie sprawiają takiego wrażenia, że mogłyby coś tutaj chcieć od was wyciągnąć, skorzystać, no nie wiem, coś tutaj zamanipulować.
No bo taka osoba też się tutaj pokazuje, więc no, po prostu zwracajcie uwagę albo po prostu trzymajcie troszeczkę w tym tygodniu więcej tematy dla siebie. Nie, jakby się nie chwalcie wszystkim, nie opowiadajcie, nawet jak macie fajny plan na tą przyszłość, to tutaj zachowajcie troszeczkę to dla siebie, bo może być tak, że ktoś będzie chciał od was tutaj wyciągnąć coś, czy też wy sami powiecie i poddacie ten własny pomysł komuś i no i ta osoba będzie chciała go tutaj niestety wykorzystać, tak? Znak zodiaku raczka macie tutaj pokazanego i o, pustelnika macie, to panel macie tutaj na to wasze rozłożenie, więc pod kątem uczuć jest jakby osoba może, z którą wy pracujecie, bardzo bym tutaj powiedziała, bo to się tak skłania, ta trójka monet, do osoby, z którą jesteście w jakimś teamie, chciałam powiedzieć, ale chodzi mi o zespół, tak? Zespół pracowników. Tutaj co do tej osoby może być rzucone troszeczkę nowe światło na tą osobę, czy na tą sytuację, czy na to, w czym działacie, bo te karty są co prawda, jeśli chodzi o miłość, o uczucia, o jakieś tego typu energię, o kogoś, z kim jesteście w jakiś sposób, ponieważ jesteście singlami, związani emocjonalnie. No może być to panna właśnie, ale jeśli nie, to no jeszcze to nie jest ten moment, kiedy tutaj będziecie zawierać jakąś taką głębszą tą znajomość, dlatego że trzy monety mówią o tym, trzeba popracować tutaj. Pustelnik mówi, nie spieszymy się, trzeba tutaj patrzeć na wszystko bardziej wyraźnie, konkretnie, szukać rozwiązań, przyjrzeć się wszystkiemu bardziej dobrze. To, co Wam zostaje tutaj przekazane przez tą drugą osobę, no to trzeba przeanalizować, tutaj spojrzeć na to wszystko, czy to jest to, co Wy chcecie. Cztery kielichy mówi o takim troszeczkę braku działania, braku optymizm tutaj troszeczkę spada. Taka karta, kiedy no, czujecie się bardzo jakby oderwani od rzeczywistości też, ale macie przy sobie jakąś osobę, która czeka na to wasze przebudzenie i jakby na szansę, którą no, moglibyście podarować, tylko za bardzo jesteście skupieni na swoim życiu, na swoich tematach, na swoich troskach, nie wiem, bólach, wszystko jedno, ogólnie na waszym życiu, więc tutaj może trzeba podnieść głowę i rozejrzeć się, gdybyście byli już na tym etapie, że się otwieracie tutaj na jakieś znajomości nowe, no to trzeba dojrzeć tą osobę, bo ona jest bardzo blisko na wyciągnięcie ręki, więc może być to ktoś konkretny dla was, kto wam przyniesie trochę stabilizacji w waszym życiu też. Dodatkowe karty na ten Tydzień dla Was, macie 9 monet, więc fajnie finansowo, tak jak już powiedziałam, tutaj z królem monet to jest bardzo piękna energia stabilności emocjonalnej, finansowej, materialnej, no wszystko pod kątem pieniędzy, ale takiego właśnie też dobrego życia, krótko mówiąc. Paź kielichów albo coś zupełnie bardzo świeżutkiego, nowego tutaj w wasze życie będzie wchodziło, czyli może być to jakiś pomysł, jakaś idea przyszłościowo bardzo jakby kusząca, żeby sprawdzić, czy tego chcecie, czy byście w ogóle chcieli w coś takiego wchodzić. No i ta karta mówi, że dlaczego nie, nic was tutaj nie trzyma, tak naprawdę możecie robić wszystko teraz to, co chcecie i jak chcecie, więc jakby wykorzystujcie tą swoją energię, którą przynosi wam ten paź. To jest bardzo taka fajna, przyjemna, lekka taka energia, ale bardzo pod kątem próbowania różnych nowych tematów w tym waszym życiu i może to jest ten czas właśnie na to, żeby tutaj jakby stare plany ruszyć troszeczkę pod nowym kątem, czy też w ogóle konkretnie spróbować czegoś nowego. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.